Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grać znowu w Minecraft Survival. Myślę, że możemy sobie zacząć od zdobycia może trochę więcej jakiegoś mięska. Dobra, krówki pozwalajmy. A tam jest ich więcej. No dobra, świnka. Dopadłem ją i ją też dopadnę. No dobra, na razie wystarczy. Ogólnie dzisiaj będzie raczej taki odcinek, może coś pokopiemy, nie wiem. Nie planowałem jakoś super tego odcinka. Może zejdziemy do kopalni, choć raczej będziemy uzupełniać nasze zapasy. A w następnym odcinku zejdziemy do kopalni. No dobra, odłóżmy jakieś śmieci. Weźmy sobie nasze całe jedzenie, jakie mamy i przypalmy je. A w tym czasie, kiedy to tam się będzie przepalać, zejdźmy sobie może do kopalni, pokopmy żelazo. Spróbujmy się dostać do tamtego cave'a, bo pamiętam, że za tym drzwiem jest cave. No dobra.
Tutaj wy widzicie, że jest jasno, ale tak naprawdę tutaj jest ciemno, bo są tak ustawione moje ustawienia, żebyście... Nawet nie chodzi o to, żebym ja widział, tylko żebyście wy widzieli, żeby wam się przyjemnie to oglądało. Dlatego generalnie w tego typu cave'ach będzie to w ten sposób wyglądać, że będzie jasno. Przebudujmy się może. Super. Dlaczego ja nie mam wody? Ja potrzebuję wody. Woda jest super. Zróbmy sobie tutaj przejście. I level wbił. Sprawa wygląda tak, że pan Enderman, jak widać, bardzo lubi lawę. Więc pan Enderman już poleciał gdzieś, nie wiem gdzie. Poleciał za tą lawą. Ruszmy sobie tam do... Sprawdźmy, czy tutaj są może jakieś diamenty, choć nie liczyłbym na to. Nie, nie ma. Żeby znaleźć diamenty, to byśmy musieli bardziej niżej zejść do tego bardziej typu jaskini. Nie no, szkielet. Ja nie chcę dednąć. Nie chcę dednąć tutaj. A masz. Wpadaj. No dobra, na szczęście nie dednęliśmy.
Zaznaczmy sobie jakoś na przykład takim brukiem drogę, skąd przyszliśmy. Ja sobie tak jakby podmienię lawę na wodę, bo lawą nie zrobię do challenge'u, a wodą już tak. A wiadomo, lepiej mieć wodę niż jej nie mieć. Następny odcinek będzie pewnie głównie z kopalni. Może i nawet w całości z kopalni. Udało się, nie trafiła ani jednego strzału. Gdzie? Nie wiem, wykopmy węgiel, może się nam na górze przyda. Naszym celem na następny, ten i jeszcze następny, dosyć pewnie krótki odcinek jest zdobycie bloku, całego bloku żelaza. Choć w sumie nie, to by było za łatwe. Bo już mamy pewnie. No cały blok żelaza to już mamy. Musimy sobie zrobić seta, w tym i ewentualnie w następnym odcinku, jeśli... Dobra, zjedzmy sobie chyba jakiś żart. Creepery. Generalnie na creepery dobra jest zapalniczka, bo je po prostu detonuje. I można sobie na spokojnie przed nimi uciec. Jakby ktoś nie wiedział. Zdobądźmy sobie coś na blok miedzi.
No dobra, trochę pokopaliśmy w jaskiniach, więc uważam naszą wyprawę do jaskiń za zakończoną. Więc myślę, że w następnym odcinku zdobędziemy dużo drewna, bo ogólnie następne odcinki raczej będą dosyć krótkie. Odłóżmy tutaj jakieś niepotrzebne nam na razie rzeczy. Zabierzmy mięso, przełóżmy i wróćmy do łóżka. I tutaj sobie zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku pewnie będziemy ścinać drzewka. A więc oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i hej.